Od recitalu Marka Koterskiego i Małgorzaty Bogdańskiej rozpoczął się tegoroczny Teatr w Remizie w Helu. Małżeństwo reżysersko-aktorskie na bulwarze nadmorskim przyciągnęło mieszkańców i turystów słowno-wokalną wypowiedzią o uczuciach. Zaprezentowali recital Zakochani grafomani.
Stała patrząc w ciemną rzekę, napinając jasną szyję. Jean Baptista był człowiekiem, który cieszy się, że żyje.
Zaczynamy z przytupem, bo reżyser Marek Koterski wraz ze swoją żoną Małgorzatą Bogdańską. Recital zapowiada się naprawdę cudnie. Już na próbie ogromny aplauz.
To są teksty Marka Koterskiego, niektóre sprzed 30 lat. Wszystkie coraz bardziej aktualne, Modlitwa Polaka, Ruskich nie ma i wiele, wiele innych. One wyszły w takiej książce Kocham i nienawidzę, w takim tomie zebrane były. A potem <laughs> mąż zaczął też pisać muzykę. Tak się śmieję, że jak przestał na razie przynajmniej kręcić filmy, to zaczął pisać muzykę i śpiewać.
Wydarzenie przez lata organizowane było w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Helu.
Wóz strażacki wyjeżdżał, sprzęt strażacki cały był wyprowadzany, budowaliśmy scenę, widownię i tam odbywały się wszystkie spektakle. Podczas COVID-u spektakle w ogóle się nie odbywały, a strażacy ten czas wykorzystali, wyremontowali remizę, dokupili sprzętu, no i niestety nie mogą już udostępniać nam remizy na spektakle, więc spotykamy się na bulwarze nadmorskim z takim małym strażackim akcentem w postaci wozu.
W ramach Teatru w Remizie w lipcu odbędą się jeszcze 3 spektakle.
W czwartek Małgorzata Bogdańska z tekstem Krystyny Jandy, Moja droga B. A w przyszłym tygodniu spotykamy się dzięki uprzejmości Uniwersytetu Gdańskiego w sali seminaryjnej Stacji Morskiej. Są to biletowane już spektakle. Bilety oczywiście są bezpłatne, ale że ilość miejsc ograniczona, trzeba internetowo zarezerwować miejsce w Urzędzie Miasta, odebrać bilet. Sławomir Holland oraz Zdzisław Kuźniar.
Wszystkie spektakle zaczynają się o godzinie 19:30.